Szkoły na Akademii z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Ponieważ jest to dzień szczególny, pragniemy rozpocząć uroczystość od podziękowań i życzeń. Proszę o wysłuchanie teraz listu skierowanego do Was, drodzy nauczyciele, od uczniów naszej szkoły.
Dziś zaiste jest okazja, iżby wyrazić nasze podziękowania za uprawę tegoż ugoru, jaki są uczniowskie czerepy. Niech wać państwu usnuje się żywot pomyślności, a fortuna niech nie mija waszego domostwa. Ty zaś, szlachetne zdrowie, ulubuj sobie naszych nauczycieli i wspieraj ich nadwątlone przez nas siły. Tego wam życzą wdzięczne pasałyki.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek brysł, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy, wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele.
Spotykamy się dziś, aby chociaż raz w roku podziękować naszym nauczycielom za ich trud, serce oraz wkład w nasze wychowanie i nauczanie. A że trudna rzeczywiście jest uprawa uczniowskiego ugoru, przyznamy wszyscy, gdy przypomnimy sobie nasze szkolne sprawy i sprawki. Zapraszamy na kilka z nich. Wychowawca stłukł nogę na schodkach i z tego urosła plotka.
Godzina wychowawcza, plotka.
Wiecie co? Dziś nie ma lekcji. Stary miał wypadek. Złamał nogę, wiem od sąsiadek.
Spadł ze schodów.
Z piętra.
Z którego?
Nie wiem dokładnie.
Ja wiem, z trzeciego. Wypadł z okna.
Słowo honoru?
Tak, było u starego czterech doktorów. I pielęgniarka. Ma nogi w gipsie i guz na głowie.
Biedny stary. Okropne rzeczy. Pewno długo się nie wyleczy.
Gdy nad wychowawcą klasa biadała, wchodzi pan, zdrowy i cały. Tylko plaster ma na kolanie i oto było całe gadanie. Klasa zaniemówiła.
Dzień dobry, kochani. Co to się stało? Tak cicho w tej klasie. Cud się tu działo?
My właśnie, proszę pana, w szczerej rozmowie docenialiśmy i to całkiem poważnie pana trud ogromny, co w sercu się mieści, choć czasem udajemy, że nie ma nas w treści.
Tak, mówiliśmy o tym z serca i duszy, że bez nauczycieli świat by się wzruszył, bo nikt by nas wtedy nie uczył, nie wspierał, a matura bez was nikt by jej nie wybierał.
I że szkoła bez was to nie sekret przecie. To jak TikTok bez neta nie działa na świecie.
To bardzo mi miło, że tak mnie słyszycie, bo w takich momentach sens pracy widzicie. Lecz pamiętajcie, to nie my tu królujemy, to wy przyszłość tworzycie, my tylko wskazujemy.
Lekcja matematyki, szkoła widziana oczami ucznia.
Słuchajcie, zrobiłam dziś prezent niespodziankę dla nauczycieli. Wykres nastrojów klasy przed, w trakcie i po klasówce.
To musi być pionowa linia. Przed, panika, w trakcie śmierć, a po rozpacz.
A ja napisałem życzenia od serca. Dużo zdrowia, cierpliwości i żebyście nie pytali mnie dziś o zadanie domowe.
Dzień dobry, moi matematyczni herosi. Dzisiaj quiz z okazji święta. Za każdą dobrą odpowiedź nagroda, a za złą karaoke matematyczne.
Śpiewanie wzorów to nie jest zgodne z konstytucją.
A więc jako pierwsze rozwiążcie zadanie z życia nauczyciela. Jeśli jeden uczeń zapomniał zeszytu, drugi kalkulatora, a trzeci wszystkiego, to ilu uczniów jest gotowych do lekcji?
Nie wiem, ale to chyba zadanie z kategorii fantasy.
A ja miałem gdzieś to zapisane, tylko nie wiem gdzie.
I dlatego uważam, że bez pracy nie ma sprawdzianu bez zadania domowego.
Lekcja języka polskiego, uczniowie kontra klasyka. Dzień dobry, kochani. Dziś zajmiemy się epickim dziełem Pan Tadeusz. Kto mi powie, czym jest inwokacja? Czy to nie jest taka magiczna mowa do tablicy? Pani Ewo, niech się pani zlituje. Nie pytaj mnie, bo nic nie czuję. Ciekawe, a ja myślałam, że to Litwo, ojczyzna moja.
Proszę pani, ja napisałam wiersz z okazji Dnia Nauczyciela. Nauczycielu, przewodniku, wiedzy twórczy ogrodniku, choć czasem masz ciężkie dni, wiedz, że zawsze wspierasz i my.
Dziękuję, Zosiu, to piękne. Ale na następny raz może mniej o ogrodnictwie, a więcej o interpunkcji.
I tak wygląda szkolna rzeczywistość z przymrużeniem oka, bo choć czasem bywa trudno, to dzięki nauczycielom szkoła to coś więcej niż budynek, to miejsce, gdzie uczymy się nie tylko na klasówki, ale i na życie.
Dzień, wspomnienie lata, dzień, słoneczne ćmy. Nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń, dzień, przy twarzy twarz. Szuka pamięć poplątanych ścieżek, lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Dzień, powrotna podróż, dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. Wspomnienie lata, lata, dzień, wspomnienie lata.
Trzymajmy się za ręce i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Trzymajmy się za ręce i jeszcze raz, póki przyszedł już na to czas. Trzymajmy się za ręce i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Trzymajmy się za ręce i jeszcze raz, póki przyszedł już na to czas.